Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Witam Was na miksie zdrapkowym za 50 zł. No i mamy takie zdrapeczki. W sumie duża ilość siódemek, bo mamy zdrapeczki takie jak premia 777, Big 777, dwa razy moje 77, dwa razy Rubinowa, 3 razy 500 od ręki, szalone 20 oraz pensja. Chciałem powiedzieć szybkie 20. <laughs> Dobra, także to by było na tyle z tych zdrapeczek. Pozdrawiam dzisiaj Was wszystkich, trzymajcie za mnie kciuki. Na sam pierwszy ogień idzie zdrapeczka pensja za 2 zł. Obniżę sobie. No i dobra. Dzisiejsze zdrapki kupiłem w spożywczaku. Śmiać mi się trochę chce, ponieważ tam chyba nikt zdrapek nie kupuje. Pensję sobie wybierałem po prostu z całej paczki. To tak samo szalone 20, 500 od ręki. Jeszcze trochę i tam zostało, ale widać, że chyba mało kto tam coś kupuje. Dobra, także zaczynamy z drapaniem. Drapię nasze wygrywające liczby. 14 oraz 17. Inwestycja w dzisiejszy draping 50 zł, jak już wspomniałem wcześniej. No, już wiem, że będzie wygrana. Już wiem, że będzie wygrana. Mamy dwie literki kontrolne AA. <laughs> Dobra. No, 3 AA. O kurde. Także to na pewno nie będzie główna. Także to, no i dobra. No i mamy czternastkę. Widzicie? No i tutaj mamy 4 złote. O proszę, ej, fajnie. Proszę bardzo, mamy 4 złote w pierwszej zdrapeczce. Cyk. Dobra, na kolejny strzał idzie szalone 20 i troszkę sobie przybliżymy jeszcze. Także szukamy. Czego tortu szukamy? Dobra. No, tu jest prezent. Kto wie, o co chodzi z tortem i z prezentem, to łapka w górę dla was. <laughs> Ojej. Dobra. Teraz 500 od ręki. Szukamy banknotów. Troszkę wygranych jeszcze jest. O, i mamy banknot ekstra. Jest na pewno 2 złote. Bardzo fajnie. Ok. Podkowa i diament. Ok, także tutaj mamy 2 złote w tej zdrapeczce. Ok. Kolejne 500 od ręki. Jak widzicie, zdrapeczki są po kolei. Tamta miała numer 55, ta ma 54. Także szukamy dalej banknotów.
Furgon, monety, koniczyna, sagan, podkowa, safe, bank oraz bankomat. Także ta zdrapeczka jest niestety pusta. Kolejna zdrapeczka z numerem 56. No i drapiemy, szukamy banknotów. Korona, koniczyna, sagan, no i są banknoty, podkowa, portfel oraz bankomat. Ok, także fajnie. Kolejna zdrapeczka wygrana, mamy kolejne 2 złote. Proszę bardzo. Kolejny strzał to rubinowa. Drapiemy nasze wygrywające liczby. 14, 23, 27 oraz 11. Proszę bardzo, to są nasze wygrywające liczby. No i szukamy. 1, oj, 9. Czekajcie, muszę coś tutaj, coś mi się tutaj, dobra. 21, 4, 26. Także niestety w tym rządku mamy pusto. Kolejny rządek to 25, 15, 24, 28 oraz 7. Także niestety w tej zdrapeczce nie mamy nic. Bierzemy kolejną rubinową na strzał. No i szukamy. Nasze wygrywające liczby to 28, 25, 8 oraz 18. Ok. Także szukamy. 9, 17, 27, 6, 32. Niestety w tym rządku mamy puściutko. Także szukamy w następnym. 34, 23, 24, 11 oraz 15. Niestety nie mamy nic w rubinowej. Ok. Przechodzimy teraz do moje 77. Drapiemy nasze wygrywające liczby. 19, 3, 35 oraz 12 to są nasze wygrywające liczby. No i szukamy. 28, 32, 11, 20, 36. Zobaczcie, wszystko praktycznie obok. 13, 9, 2, 18 oraz 23. Także tutaj mamy pusto. Zobaczymy jeszcze pole bonus. Ale w pole bonus jest słoneczko. Także niestety zdrapeczka jest też puściutka. Kolejna zdrapeczka to też moje 77. No i szukamy.
11, 32, 33 oraz 6. Proszę bardzo. No i szukamy. 27, 22, 13, 4, 31. Także ten rządeczek niestety mamy pusty. O, jest siódemeczka, jest siódemeczka, moi drodzy. Także na pewno jakąś kwotkę mamy. Fajnie. 34, 35, 14 oraz 18. No dobra, to patrzymy, co tutaj jest. 5 zł. No i dobrze, dobre i 5 zł. Chociaż zdrapeczka się zwraca. Ok, kolejna zdrapeczka to Big 777. No i dobra, szukamy siódemeczek. Pierwsza gra jest pusta. Ananas, koniczyna i cytryna. Jabłko, korona oraz serce. Truskawka, gwiazda, banknot, koniczyna, gwiazda, serce. Także kolejna zdrapeczka pusta. Podkowa, pierścień, worek, sejf, winogrono, pik, monety, wiśnie, bank, pomarańcza, banknoty, sejf, przepraszam, banany, sejf, dzwon, podkowa oraz złoto, ananas, dzwon oraz monety, wiśnie, truskawka, banknot, banany, korona. No i ostatnia gra. Jabłko, garnek i winogrono. Także niestety mamy zdrapeczkę pustą. Szkoda, szkoda. No i ostatnia zdrapeczka to premia 777. Ostatnia nadzieja. <laughs> Dobra, także szukamy tej siódemeczki. Może akurat uda nam się znaleźć. Dużo tych zdrapek drapałem, ale niestety nie były dla mnie zbyt szczęśliwe. Mówię, dlatego sobie wezmę jeszcze raz. Mówię, może akurat coś się uda w niej trafić. Pusto. Gra numer 4. Arbuz, worek, worek, winogrono, kier, winogrono, serce, korona, arbuz, pusto, kwiat, monety, śliwka, kolejna gra moneta, korona, biedronka, gra numer 9, karo, trefl oraz winogrono. No i dobra, zostaje nam ostatnia gra. Oj, dzisiejszy miks jest, widzę, bardzo słaby, niestety.
Ktoś mi kiedyś napisał, że bo wygrałem, tam byłem chyba 20 zł na plusie, że to wszystko jest ustawione, że my jesteśmy ustawieni ludzie przez lotto, że wygrywamy cały czas, no ale niech to ktoś tak sobie myśli. <laughs> To jest totalna bzdura po prostu. Dobra, robimy sobie od razu podsumowanko, a więc na dzisiejszy odcinek było przeznaczone 50 zł, a wygrane to 5, 7, 9, no i 4, także 13 zł. Jak widzicie, bardzo duży minus. No szkoda, szkoda. No ale co? Zobaczymy, co będzie w kolejnych drapingach. Może akurat uda mi się coś ciekawszego wydrapać. Premiera na koniec miesiąca. Zobaczę, czy jeszcze w tym tygodniu dam radę zrobić jakiś miks zdrapkowy. Dajcie znać, czy chcecie jeszcze jakiś miksik. Także to by było na tyle. Dzięki Wam serdeczne za oglądanie. Jeśli filmik się spodobał, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, komentarz oraz zachęcam do subskrypcji kanału. Widzimy się na kolejnych zdrapkowych odcinkach. Hej, cześć i do zobaczenia!